Witam miłośników przyrody, górskich wędrówek i pięknych krajobrazów w Parku Krajobrazowym Beskidu Śląskiego. Woda w górach w postaci źródeł czy też potoków jest składnikiem nieodzownym w krajobrazie Beskidów. Każdy turysta będący w górach z pewnością nieraz zażywał ochłody podczas wycieczek, szczególnie w upalne dni w cieniu doliny nad potokiem. Na potokach górskich oczywiście również występują wodospady. Mogą być one pochodzenia naturalnego, ale również zbudowane przez człowieka. W formie na przykład przegród drewnianych, czy też takich, jak tu widzimy za moimi plecami, zbudowanych z kamienia. Są one równie malownicze, co wodospady naturalne i tak samo są miejscem również bardzo często występowania ciekawej szaty roślinnej, roślinności, która wykorzystuje te pionowe, bardzo wilgotne ściany zbudowane z kamienia. Dziś wystarczy nam tylko kilka słów wstępu. Pozostawmy słowa i obejrzyjmy sobie dokładnie ten wodospad, który teraz widzimy. Jest to wodospad Wyrchmalinka.